Siemanko ziomeczki, z tej strony Januszxpompa, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagramy w Wisielca, dzisiaj ze mną Szoka.
Elo.
I gry będą bez kamerki, jeszcze zapomniałem powiedzieć w tamtym odcinku. Jeśli nie widzieliście, wejdźcie. I na, gramy na dwóch graczy. Gracz pierwszy, ja, y, zielony to będzie Szoka, nazwiemy. I, i gracz drugi to Jana. Ja jestem zielonym, Szoka niebieskim, takim błękitnym aqua. I wpisz hasło dla przeciwnika. I Szoka pierwszy.
Ja mam.
Dobra.
Dobra.
Szoka pierwszy hasło. Wy widzicie, ja nic nie widzę.
Eee,
Ja nic hasła nie widzę.
to tak. Nie, to będzie za łatwe.
Ja chwilę poczekam, tylko szybko tak napiszę.
Nie, poczekaj. Mm.
Wiesz, nie?
Dobra. No i dobra.
I ja zgaduję. trzy, cztery, pięć. Jest na pewno A. O! Mm, nagrywa się wszystko, żeby nie było. Nagrywa się, dobra. Mm, B. Nie ma. Mm, mam podpowiedzi oczywiście. Mm, A i A. Może E? Oj. <laughs> Przesunę to tu. E. Nie. Kurde. D. Też nie. N. H. <laughs> Nie wiem. L. No nie. K. J. O, o. Zaraz będzie wisielec. W, podpowiedź sobie użyję. Sa. Bomba. O. So. So. Si. Sa. Czekaj. Cia, nie. S.
Jest strasznie łatwe.
Sfa. Sła. Sma. Sma. M. Szafa.
No i wyszło.
No i dobra, teraz ja wpisuję dla Szoki.
Teraz ty wpisuj.
jeden zero dla Szoki oczywiście. Teraz mogę trochę dłuższe?
Mhm.
Tak?
Tak.
Kurde. Mm, to ja sobie wezmę...
Szama, szama.
Okej. No i dobra. I teraz szoka.
Mm-hmm. Tak.
O.
Zacznijmy od A. Nie, nie ma. L. O jest. Mm-mm. Mm. Nie. H. N. Kurde. W. Uhuhu.
I jeszcze noga. Jedna. I ależ emocje.
Telewizor, kurde.
Przegrał, dobra.
Teraz ja.
Teraz szok dla mnie.
Dobra. Ja wylosowałem. Dobra, go. Masz. Ja takie...
Teraz ja. Czekajcie, Jackie czeka. To ja A. Jest, parę A. E. Nie ma. N. M. Nie ma. Podpowiedź sobie wezmę i to od razu. B. Nie ma. Kurde, już głowę mam. W. K. O. K. K.
Wyszło kasa.
Kasa, no. Kasa. K. I jest. Nie ma, dobra.
Jeszcze tylko dwie nogi.
D. Nie ma.
I noga ostatnia.
K. K.
Podpowiedzi zużył.
No zużyłem, ale nie wiem. U, ryzykuję. K.
U, może się wybrnie.
Kaciusa. K. K S. Kaksusa. Nie wiem. K. Usa, nie wiem. Kapust. Kapusta. Usy. Ty. Tak jest.
Wygrał.
Wygrałem kapusta i teraz ja dla szoki.
Weź mi takie łatwiejsze. A ja ci ciągle po, po czterech, po pięciu literach ci daję.
Łatwe? Źle wpisałem.
Szaman, szaman. Szaman, szaman. Da, da, słodka jest jak ananas.
Dobra. I teraz jest łatwe, bardzo proste.
Mhm.
Proste jest bardzo.
Chyba zgadnie, bo to jest za łatwe. Czekajcie, zobaczę ile minut nagrywania. Ile? Sześć, dobra.
Sześć.
Trwale.
P. K. N. Nie. O. D. R. I. D. R. O Boże.
I proste. Chciał proste, to dałem i ostatnia runda.
Teraz ja. Mm. Jak Janusz mi ostatnio takie trudne dał.
Trudne? Tak, bardzo. Drzwi. Dyryzwy, dobrze napisałem? Dobrze.
To jest... No nie, no nie, nie.
Dawaj szybciej.
Dobra. I okej. I Janusz jedzie.
O, A. Nie ma. O, D, A. Jest. A, a ja E nacisnąłem. A, M. Ma.
To jest bardzo łatwe. Nie, nie dałem mu aż takiego trudnego. Nasza koleżanka z dzieciństwa.
Ma. Marysia.
Mm, co ty?
Nie, ma.
Na pewno bardziej, bardziej nie, nie.
Odpowiedź. <laughs> Malwina.
Nie, akurat tego to nie.
Nie, wcale.
Marysia.
<laughs> No i zgadłem, upsik. No i gdzie jest ny? Ej.
Tu.
No ej! <laughs> Tu jest ny. No i dobra, to ostatni raz.
Teraz ty mi. Dawaj, czekaj.
I będzie taka seria, oczywiście. Ile minut już? osiem minut. Dobra, to ostatni raz ja mu. To teraz niech będzie.
Trochę zaspamowaliśmy dzisiaj. Ale git.
No i dobra. Nie wiem, czy zgadnie. To będzie trudne.
O.
Znowu ktoś napisał. No nie. To będzie bardzo trudne.
No. No fajnie.
Od razu możecie zrobić.
Możecie yy, to, co napisałem. Od razu podpowiedź ci. Zróbcie to, co napisałem.
O, jak fajnie.
No, co?
Nie.
Co fajnie.
Gdzie s, s nie. O, E.
No Zalando wystarczy.
No Boże. No A.
Zgadnie chyba takie duże.
Zalajkujcie ten film. Gdzie z? A, L, A, I, K, U, I, C, I,
Dobra, zgad.
T,
Zgad i dobra.
film. No i tak wyszło.
Dobra. No i żegna się z wami Szoka.
Narka.
Żegnam się z wami ja. Na razie, żółwiel dla was. Cześć!